Krążący po sieci filmik, znany wielu osobom, uchwycił poruszający moment w małej wsi Stare Masiewo, gdzie doszło do tragicznego zdarzenia. Na nagraniu widać moment zaraz po tym, jak samochód wojskowy potrącił jednego z największych i najbardziej majestatycznych ssaków europejskich lasów – żubra. Dramatyczna scena ukazuje, jak drugi żubr, pomimo budzącej grozę postury, okazuje swojemu przyjacielowi głęboką empatię. Zwierzę, łącząc się w bólu ze swoim rannym towarzyszem, nie odstępuje go nawet na krok, pokazując niezwykłą więzi i współczucie. Ta chwila, pełna emocji, zatrzymała w miejscu zgromadzonych ludzi, którzy z zapartym tchem obserwowali to niezwykłe wydarzenie. Scena ta była nie tylko świadectwem tragicznego wypadku, ale także dowodem na głębokie, emocjonalne więzi, jakie mogą łączyć te potężne zwierzęta. Zachowanie żubra stojącego przy rannym towarzyszu poruszyło serca widzów i stało się przypomnieniem o skomplikowanej naturze tych zwierząt, które często postrzegane są jedynie jako symbol siły i dzikości. Dlatego właśnie dzisiaj chcemy przybliżyć Wam świat tych niezwykłych stworzeń, abyśmy mogli lepiej zrozumieć ich naturę, potrzeby i zachowania. Poznanie żubrów z bliska pozwala nam nie tylko docenić ich majestatyczność, ale także zobowiązuje nas do dbania o ich ochronę i do zachowania środowisk, w których żyją. Dzisiaj zabierzemy Was w fascynującą podróż do świata żubrów, majestatycznych gigantów europejskich lasów. Te imponujące zwierzęta, będące największymi ssakami lądowymi na naszym kontynencie, skrywają w sobie wiele tajemnic i zadziwiających cech. Kiedyś na skraju wyginięcia, dzięki niezwykłym wysiłkom ochrony przyrody, żubry stały się symbolem nadziei i triumfu nad przeciwnościami. W tym filmiku przyjrzymy się bliżej ich życiu, zachowaniom i roli, jaką pełnią w ekosystemach, w których żyją. Zapnijcie pasy i przygotujcie się na niezwykłą przygodę w głębi europejskich lasów, gdzie królują żubry. Zapraszam. Żubr to majestatyczne i imponujące zwierzę, znane jako największy ssak lądowy w Europie. Żubr charakteryzuje się masywną budową ciała z krępym tułowiem, który jest obsypany grubą, szorstką sierścią, najbardziej obfitą na przedniej części ciała. Jego głowa jest duża, z szeroko rozstawionymi, zakrzywionymi rogami, które są cechą charakterystyczną zarówno dla samców, jak i samic. Oczy i uszy żubra są stosunkowo małe w stosunku do reszty ciała, co nadaje mu wygląd majestatycznej ostorzałości. Długa i gęsta grzywa opada z szyi i barków, często sięgając aż do ziemi. Kolor sierści waha się od jasnobrązowego do ciemnobrązowego i może ciemnieć z wiekiem. Ogon żubra jest krótki, ale gęsto owłosiony. Mocne i krępe nogi żubra kończą się dużymi, mocnymi kopytami, które są przystosowane do poruszania się po różnorodnym terenie, od leśnych ostępów po otwarte przestrzenie. Żubry żyją w zróżnicowanym środowisku naturalnym, które obejmuje szeroki zakres terenów od nizinnych lasów liściastych i mieszanych po obszary trawiaste i leśne. Preferują one głównie tereny leśne, zwłaszcza te, które oferują bogate źródła pożywienia, jak różnorodne trawy, zioła, liście i pędy drzew. Las zapewnia im także ochronę przed ekstremalnymi warunkami pogodowymi oraz drapieżnikami.
W przeszłości żubry były rozpowszechnione w wielu częściach Europy, od Półwyspu Iberyjskiego aż po Ural i Kaukaz. Jednak intensywne polowania i utrata siedlisk doprowadziły do ich prawie całkowitego wyginięcia na początku XX wieku. Ostatnie dzikie populacje przetrwały w Puszczy Białowieskiej, rozciągającej się między Polską a Białorusią, gdzie do dziś można znaleźć jedne z największych i najbardziej znanych populacji tych zwierząt. W ciągu ostatnich dziesięcioleci podjęto skuteczne działania na rzecz odbudowy populacji żubrów. Dzięki programom hodowlanym i reintrodukcji żubry powróciły do wielu regionów Europy, w tym do Polski, Białorusi, Litwy, Rosji, Ukrainy, Słowacji, Niemiec, Rumunii, Czech oraz do niektórych obszarów zachodniej Europy i Kaukazu. Żubry są przystosowane do życia w chłodniejszym klimacie i są w stanie przetrwać w trudnych warunkach zimowych. W poszukiwaniu pożywienia często migrują na krótkie dystanse, przemieszczając się między różnymi obszarami lasów i otwartymi przestrzeniami. W tych ekosystemach pełnią kluczową rolę, wpływając na strukturę i różnorodność flory i fauny. Na przykład poprzez żerowanie żubry przyczyniają się do utrzymywania otwartych przestrzeni w lasach i promują wzrost nowych roślin. Ich obecność ma zatem znaczący wpływ na zdrowie i równowagę ekosystemów leśnych. Żubry w Polsce stanowią jeden z najbardziej fascynujących rozdziałów w dziedzinie ochrony przyrody i dzikiej fauny. Te majestatyczne zwierzęta, będące symbolami siły i wytrwałości, mają w Polsce długą i burzliwą historię. Ostatnie dzikie żubry przetrwały w Puszczy Białowieskiej, co uczyniło ten obszar kluczowym miejscem dla ocalenia gatunku. Programy odbudowy populacji żubra w Polsce rozpoczęły się już w latach 20. i 30. XX wieku i przyniosły znaczące sukcesy. Liczba żubrów w Polsce wzrosła, a ich populacje rozprzestrzeniły się poza granice Puszczy Białowieskiej. Obecnie żubry można spotkać również w innych częściach Polski, takich jak Bieszczady, Puszcza Knyszyńska czy Puszcza Augustowska. Te działania ochronne przyczyniły się do znacznego wzrostu populacji tych zwierząt, czyniąc Polskę jednym z ważnych centrów ich ochrony w Europie. W Polsce żubry są uważane za skarb narodowy i są chronione zarówno przez prawo, jak i przez liczne organizacje i parki narodowe. Prace badawcze i monitoring populacji są kluczowe dla utrzymania zdrowych i stabilnych grup tych zwierząt. Polskie ośrodki zajmujące się żubrami nie tylko dbają o ich ochronę, ale także prowadzą działania edukacyjne, zwiększając świadomość publiczną na temat potrzeb i zagrożeń, jakie stoją przed żubrami. Żubry w Polsce są również ważnym elementem turystyki przyrodniczej, przyciągając miłośników przyrody z całego świata. Obserwacja tych interesujących zwierząt w ich naturalnym środowisku stanowi niezapomniane doświadczenie, a ich obecność jest dumą i przykładem skutecznych działań na rzecz ochrony przyrody.
Żubry są zwierzętami stadnymi, a ich struktura społeczna jest złożona i fascynująca. Stada żubrów zwykle składają się z samic, młodych zwierząt i starszych samców. Natomiast młode samce często tworzą oddzielne grupy lub prowadzą samotny tryb życia. Struktura stada jest matriarchalna, co oznacza, że dojrzałe samice odgrywają kluczową rolę w kierowaniu i podejmowaniu decyzji dotyczących całego stada. Samice żubrów są odpowiedzialne za opiekę nad potomstwem. Młode żubry, zwane cielętami, rodzą się po około 9-miesięcznej ciąży. W pierwszych miesiącach życia cielęta są bardzo zależne od matek, które karmią je mlekiem i chronią przed zagrożeniami. Młode żubry szybko jednak uczą się od starszych członków stada, jak poruszać się, znajdować pożywienie i komunikować się z innymi. Samce żubrów, znane ze swojej siły i imponujących rogów, osiągają dojrzałość płciową w wieku około 6 lat, ale zwykle nie uczestniczą w rozrodzie do osiągnięcia pełnej dojrzałości fizycznej i społecznej, co ma miejsce zazwyczaj w wieku około 10 lat. W okresie godowym, który zwykle przypada na jesień, samce wchodzą w rywalizację o prawa do rozrodu z samicami. Te konkurencyjne interakcje mogą być dość dramatyczne i często wiążą się z pokazem siły i dominacji. Stada żubrów są zwykle stabilne, ale ich skład może ulegać zmianom w zależności od sezonu i warunków środowiskowych. Żubry są znane ze swoich złożonych zachowań społecznych i komunikacyjnych, w tym z wykorzystania różnorodnych dźwięków, gestów i kontaktu wzrokowego do porozumiewania się. Te zachowania pomagają w utrzymaniu spójności stada i są kluczowe dla przetrwania i dobrostanu każdego jego członka. Na poniższym filmiku w sercu lasu kamerzysta zauważa przepięknego żubra spacerującego spokojnie wśród drzew. Ta chwila, w której potężne zwierzę porusza się z niezwykłą gracją, staje się centralnym punktem nagrania. Kamerzysta, całkowicie zafascynowany urodą i siłą tego króla lasu, nie może oprzeć się pokusie uwiecznienia tego momentu na filmie. Żubr, majestatyczny i pełen godności, przemierza teren z niezachwianą pewnością siebie. Jego potężna postura, okazałe rogi i lśniąca sierść sprawiają, że wygląda jak żywcem wyjęty z opowieści o dawnych dzikich Europie. Jednak nagranie nabiera nieoczekiwanego obrotu, gdy w pewnym momencie spokojny dotąd żubr nagle zmienia swoje zachowanie. Zwierzę, być może czując się zagrożone obecnością człowieka w swoim terytorium, niespodziewanie przejawia bardziej agresywną postawę. Ta nagła zmiana zachowania jest przypomnieniem o dzikiej naturze żubrów i o tym, że mimo swojej urody i majestatu pozostają one dzikimi stworzeniami, które mogą być nieprzewidywalne. Kamerzysta, zaskoczony i zaniepokojony zmianą postawy zwierzęcia, postanawia natychmiast opuścić miejsce, uciekając przed potencjalnym zagrożeniem. Ta dramatyczna końcówka nagrania podkreśla, jak ważne jest zachowanie ostrożności i szacunku wobec dzikiej fauny oraz przestrzeganie bezpiecznej odległości, zwłaszcza w przypadku tak potężnych zwierząt jak żubry.
Żubry, będące największymi ssakami lądowymi Europy, posiadają wiele fascynujących cech i unikalnych aspektów. Ich historia odbudowy populacji jest jednym z najbardziej spektakularnych sukcesów w dziedzinie ochrony przyrody. Kiedyś na skraju wyginięcia, teraz ich liczebność wzrosła dzięki ogromnym wysiłkom konserwacyjnym z kilkudziesięciu do kilku tysięcy osobników. Te imponujące zwierzęta są wyjątkowo przystosowane do życia w chłodnych klimatach dzięki gęstej i izolującej sierści, która pozwala im przetrwać w bardzo niskich temperaturach. Są roślinożercami, a ich dieta składa się głównie z trawy, liści, pędów drzew i krzewów, zmieniając się w zależności od pory roku. Znane ze swojej długowieczności, żubry mogą żyć do 20 bądź 25 lat w warunkach naturalnych. Ich rogi służą nie tylko do obrony i walk między samcami, ale również jako narzędzie komunikacji i wyrażania dominacji w stadzie. Te zwierzęta odgrywają kluczową rolę w ekosystemach leśnych, pomagając w utrzymaniu różnorodności biologicznej. Ich żerowanie pomaga w kontroli roślinności i tworzeniu przestrzeni dla innych gatunków roślin i zwierząt. Żubry posiadają unikalny zestaw genetyczny, który odróżnia je od innych dużych ssaków, jak bizon amerykański. Badania nad ich genetyką dostarczają cennych informacji o ewolucji i ochronie gatunków, podkreślając ich niezwykłość i ważność nie tylko jako część dziedzictwa przyrodniczego Europy, ale także jako kluczowy element ekosystemów, w których żyją. Dziękujemy Wam za towarzyszenie nam w tej niezwykłej podróży po świecie żubrów. Dzisiejsza wyprawa ukazała nam nie tylko wielkość i majestat tych wspaniałych stworzeń, ale także przypomniała o ważności ochrony i zachowania tych unikalnych zwierząt dla przyszłych pokoleń. Historia żubrów jest przypomnieniem, że nawet w obliczu wielkich wyzwań, z zaangażowaniem i wspólnymi działaniami możemy dokonać zmian na lepsze. Niech nasza fascynacja i podziw dla żubrów przemieni się w działania mające na celu ochronę ich naturalnego środowiska i zapewnienie im bezpiecznej przyszłości. Pamiętajmy, że każdy z nas może przyczynić się do ochrony przyrody. Do zobaczenia w kolejnych filmikach, gdzie ponownie zanurzymy się w niesamowity świat przyrody. Do tego czasu bądźcie ciekawi, bądźcie świadomi i pamiętajcie o ochronie naszej wspaniałej planety. Do zobaczenia!